Jesteśmy uczennicami klasy trzeciej C maturalnej. Ja nazywam się Karolina Wieprzowa, to jest moja koleżanka Patrycja Mika. Mamy do Pana kilka pytań y, odnośnie właśnie y, Pana pracy oraz pobytu w naszej szkole. Tak więc, jakie możliwości dał Panu ukończenie naszego liceum?
Przede wszystkim była to możliwość podjęcia odpowiedniej decyzji na przyszłość, ponieważ matura jest tą przepustką do przyszłości. No i potem studia, które udało się z całkiem dobrym wynikiem mi skończyć. No i potem przepustka do pracy. Przepustka do pracy, bo, bo praca to jest to, co nam daje dalsze możliwości i właściwie daje nam byt. W kopalni tutaj naszej rydultowej. Nie wiem, czy znacie naszą kopalnię Rydułtowy.
Tak, oczywiście.
Tutaj zaczynałem swoją pracę po studiach na Akademii Ekonomicznej. No a potem już dalej się potoczyło, tak jak wam troszeczkę opowiadałem. Zawsze starałem się wykorzystywać te szanse, które przynosiło życie, czyli jak była możliwość wzięcia udziału w jakiejś procedurze konkursowej na jakieś tam kolejne stanowisko, czy na jakieś tam kolejne pozycje, to starałem się z tego korzystać. No i to tyle.
No i właśnie jaki był ten pierwszy krok, że przeszedł Pan ze stanowiska na kopalnię na stanowisko y, przedstawiciela Rzeczpospolitej w Luksemburskim Trybunale Europejskim?
Tak, no to kroków było po drodze kilka, bo to była i praca w administracji w naszej Izbie Skarbowej w Katowicach. Byłem odpowiedzialny za administrację podatkową całego naszego województwa przez dziesięć lat prawie. Potem zdecydowałem, żeby popracować w strukturach Ministerstwa Finansów kolejne kilka lat pracy. Wreszcie Najwyższa Izba Kontroli, bo, bo to, co powiedziałem dzisiaj, Trybunał Obrachunkowy, to jest taka Najwyższa Izba Kontroli Unii Europejskiej. To jest mniej więcej podobna instytucja, wykonuje te same funkcje. No a tam, jak już byłem w Ministerstwie Finansów, potem w Najwyższej Izbie Kontroli, no, uczyłem się dużo i zdobywałem doświadczenie, które umożliwia mi dzisiaj tą pracę w tejże instytucji kontrolnej Unii Europejskiej. To była szansa, którą też starałem się wykorzystać gdzieś tam po drodze. A w ogóle, że jestem w Trybunale Obrachunkowym, no to była decyzja naszego rządu polskiego, który wskazuje swojego kandydata na to stanowisko i ten kandydat po iluś tam takich kolejnych szczeblach, które nazywają się przesłuchania po kolei w naszym parlamencie, poprzez Parlament Europejski i kończąc na decyzji Rady W Unii Europejskiej, no, stałem się polskim przedstawicielem albo polskim członkiem Trybunału Obrachunkowego.
Czyli dużo praca pana kosztowała, tak? Żeby się tam dostać.
Praca mnie kosztowała dużo, ale to, to jest również przyjemność. Muszę powiedzieć, że to jest, to jest wyzwanie, które przed każdym z nas jest i, i pytanie tylko, czy chcemy z niego mm, skorzystać, mając tą szansę, czy chcemy, czy chcemy stawić czoła temu wyzwaniu, o tak bym to powiedział.
Teraz tak może coś o naszej szkole. Co najmilej pan wspomina z pobytu w naszym liceum?
Właściwie to już dzisiaj też odpowiadałem redaktorowi z Dziennika Zachodniego, że wszystko wspominam dobrze, to co mnie tutaj spotkało, bo taka to nasza natura, a przynajmniej moja natura, że nie pamięta się chwil takich trudnych i które czasami nawet mogą graniczyć z, ze smutkiem. Takich chwil się nie pamięta. Pamięta się tylko te chwile najlepsze i od początku, od pierwszej klasy, to nawet ten egzamin wstępny, który odbywał się w jednej z klas naszego liceum, do naszego liceum, bo wtedy były egzaminy wstępne. Dzisiaj wspominam z taką radością i dumą, że udało mi się to, że udało mi się to przejść i mogę dzisiaj wam o tym wszystkim opowiedzieć. A kolejna klasa w liceum to była jak gdyby kolejna zmiana mojego ogólnego podejścia do nauki, bo jak to klasa pierwsza, to po podstawówce zupełnie inaczej się patrzy na życie w liceum. A zatem człowiek więcej korzysta z rozrywki, grając w piłkę z kolegami, bawiąc się na dyskotekach. Klasa, klasa druga mniej więcej wygląda podobnie, ale już człowiek zaczyna myśleć o, o jakichś tam większych wyzwaniach. Klasa trzecia, no to już była wówczas klasa przedmaturalna, więc trzeba było myśleć troszeczkę o nauce.
Plany na życie.
Może nawet o planach na życie jeszcze troszeczkę za wcześnie, ale o nauce. No klasa czwarta wówczas to była klasa maturalna i wtedy już no, trzeba było rzeczywiście przysiąść, żeby się do tejże matury przygotować. Ale odpowiadając na pytanie, co wspominam najlepiej, wszystko. Cały ten okres czterech lat wspominam bardzo dobrze i naprawdę mm, wiem, że nie żałowałbym, gdybym w tym momencie znalazł się w tym samym miejscu dzisiaj.
A co by pan poradził młodym ludziom, którzy chcą zdobyć satysfakcjonującą pracę?
No właśnie, to jest pytanie dobre i z natury pytań tak zwanych trudnych. Ja myślę, że odpowiedziałem troszeczkę na nie. Trzeba wykorzystywać tą szansę, które nam stwarza świat. Dzisiaj świat jest nieco inny niż był ten trzydzieści pięć lat temu. Uczymy się języków w mm, każdej szkole. Uczymy się języków od właściwie od najmłodszych lat. Musimy to robić. Musimy to robić, ponieważ, ponieważ języki yy, świata to jest język angielski, to jest język francuski, to są wszystkie inne języki również, ale, ale bez znajomości tych języków nie będziemy się swobodnie poruszać w Europie. A więc pierwsza Pierwsza rada, uczmy się języków. Druga rada, uczmy się wszystkiego, co nam przynosi taką satysfakcję i radość, bo wtedy łatwiej nam się z tego, tego nauczyć. To, co lubimy, po prostu łatwiej nam, nam wchodzi do głowy. I trzecia rada to wykorzystujmy szanse, które nam stawia życie. Jeżeli mamy taką szansę i widzimy, że jesteśmy w stanie, nawet nie będąc pewnym, ale widzimy, że jesteśmy w stanie tej szansy podołać, to łapmy byka za rogi i, i próbujmy, bo może się nie uda za pierwszym razem. Może się nie udać za drugim razem. To jest tak jak... O, dobry przykład. To jest tak jak w egzaminie na prawo jazdy. Ale i tak musimy go zrobić.
Dobrze, dziękujemy bardzo panu.
Dzięki bardzo.